Witajcie wszyscy w niedzielę. Zobaczcie, czym się zajmuję. Grodzę się. Także gołębie trochę mniej. Basen <laughs> można powiedzieć, że prawie olimpijski rozstawiony na te upały. Właśnie pojechał Tomek, jest godzina chyba w pół do jedenastej. Gołębie dopiero dostały jeść. Pełna buda tych gołębi jest. Odpukać. Nie widać jakichś chorób. A jest tego dużo. Naprawdę. dwieście trzydzieści obrączek założonych, znaczników, ale to jeszcze nie wszystko. Nie wszystko jeszcze, zobaczcie, jeszcze tutaj młode się domagają jedzenia. Tam jeszcze takie dwa zdechlaki. O, tutaj zobaczcie, cała podłoga. Eee, wody dopiero tak samo dostały. Jest tych gołębi naprawdę. Jak widać, tutaj takie zdech małe pospadały, ale tu są następne małe. Tu mają pewnie jajka. O, mają, muszę wyrzucić. Ale za niski jestem. Czekajcie, udało się. Tu też następne. Tu następne. Tutaj następne. No zobaczcie. Niosą się bardzo dobrze. O, tam siedzi pewnie też ma jajka. O tak. Jedno ma. O, i tutaj następne dwa. Jest tych jajka, muszę przejść się zaraz, jak skończymy. O, tu już jest dziewięć sztuk, jajecznica już będzie. O, tutaj kolejny siedzi. Schodź, koniec z tymi jajkami. Tutaj następny. No i tu następne dwa. Tutaj jeszcze chyba nie ma. Tu nie ma. Tu nie widać. Nagrywam, bo ja nie sięgam wzrokiem, a telefonem to przynajmniej widzę. O, czyli dziewięć i teraz mamy sześć, to piętnaście. Już jajeczek jest nazbieranych, a to dopiero połowa budy. Przejdziemy dalej. Z wami przejdę komisyjnie. Sprawdzamy. A nie widać może. Tam jeszcze są, ale nie sięgnę. No nie sięgnę. Brakuje mi parę centymetrów. Muszę wziąć. Tu jeszcze takie chudziaki, zdechlaki są. Ten to słaby i z przelotem. Chyba trzeba będzie go usunąć. Zobaczcie, jakie przeloty mają. Paskudne, a ten drugi też przelociarz. No. Niedobrze. No nie zachodzę teraz do gołębnika, bo tylko co ganiam ich dwa razy dziennie, a tak do gołębnika to tak średnio.
A chodzą oczywiście po całym niebie. Można powiedzieć, że się tak brzydko gołębie mi nie chodziły. Ale miejmy nadzieję, że to kiedyś się ogarnie i zaczną jako tako chodzić. Dobra, zrobię na razie przerwę. Później za chwilę wam coś dogram, jak pozbieram te jajka. Byłem na bazarku. Poznałem też Sebastiana. Sebastian, fajny facet z siebie. Już oglądał, to pozdrawiam. A o tych gołębiach, no co ja mam tu mogę nagrywać? No u mnie jest buda. Buda dziurawa. Tu mam wloty podłogą, która teraz jest już ubrudzona, ale nie sprzątam, dopóki nie kupię maski. Podłogą wieje. Tam jeszcze pod tymi dukami odetkałem. Niech mają, <clears throat> niech mają dużo powietrza. A ty co tu siedzisz? Po co ty tu siedzisz, konie? Ale tu już chyba byłem, tak. <clears throat> O, jeszcze moje mamki mają chyba jajka znowu. No, tutaj mają także. A teraz lepiej niosą się niż wcześniej. Nie wiem co tutaj. No u mnie, u mnie dużo, można powiedzieć, jest wlotów powietrza. Dużo tego, nic tam odpukać. Odpukać, aby tak dalej się nic tam nie dzieje. Młodych jeszcze trochę jest. Bocianka się sparzyła z tym czepelkiem. O, bocianka z tym czepelkiem się sparzyła. Najstarszym. No i dobrze, będę chował następne hubertuski. <laughs> Tamte czarne oddałem, został jeden. Nie ma bardzo, panowie, panie, co nagrywać, bo nic się nie dzieje, bo się zajmuję ogrodzeniem. No ale z-, pospadały takie małe zdechlaki jak ten. O, zobaczcie, o, taki właśnie spadł. On już trochę za późno. Mogłyby trochę, trochę za długo te młode dałem. W następnym roku już tak długo nie będzie. Też masz jajka? Aj, tak. Kurczę. Niosą. A rysie nic nie zniosły. Sławne rysie. Tu jest fajny perłowiaczek młody wyszedł, koroniaty. Ale taki bielutki, widniutki. O. Ten jak nie będzie latał, to się go wyda, bo kalinę ma. Ale jeszcze nie teraz. Teraz niech jeszcze lata.
Tutaj też przelociarze. Ten jest przelociarz. Jeden. No, a ten ma biały ogon. Znaczy nie biały, on chyba jest wylot. Nie, na biały ogon. Z fartuchem, ale na biały ten nie ma przelotu. Właśnie. Ale takie w miarę. Teraz to dostają tylko do wody, mówię, ten czosnek u mnie ostatnio. Jeszcze nie wszystkie poznaczone, też żałobniki. No nie mam czasu. Południe. Siesta, gorąco, trzydzieści stopni. Wszystkie gołębie w budzie. Więc chyba im tam jest chłodniej i dobrze, skoro siedzą w budzie. To dobry znak. Moja buda, jak już mówiłem, jest dziurawa, więc wieją pióra. Może za dużo tego wiania tych piór jest. Ale na próbę kilka dni w te upały zobaczymy. To trochę taki rodzaj testu. Zobaczcie, jak tam wieje. Może trochę za dużo. Może to pogorszy sprawę, ten przeciąg. Nie wiem właśnie. No ale przetestuję. Zobaczymy. Pióra się sypią, no bo się gołębie teraz zaczęły pierzyć. Młodzież tegoroczna się zaczęła pierzyć. Także pierza jest sporo. A to tylko jest taki przeciąg, jak wiatr zawieje. Tak jest sporo. Zresztą tam pod tymi dukami, gniazdami jest dużo pióra, więc pierza, więc to się wszystko sypie. Gołębie najedzone, upał, siesta. Młoda żółta już się z żałobnikiem sparzyła. Na razie niech tak będzie. Była ładniejsza, jak była młoda, teraz się pierzy, to dostała jakieś trzech białych piórek na plecach, więc tak średnio. Dobra, panowie, nie przedłużam, bo jest tak gorąco, że szok. Pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się. Do następnego razu. Jak porobię wszystko wokół domku, to będzie więcej filmów, a na razie jest tyle, ile jest.